Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Pewien człowiek zbliżył się do Jezusa i padając przed Nim na kolana prosił: Panie, zlituj się nad moim synem. Jest epileptykiem i bardzo cierpi, bo często wpada w ogień, a często w wodę. Przyprowadziłem go do Twoich uczniów, lecz nie mogli go uzdrowić. Na to Jezus odrzekł: O plemię niewierne i przewrotne, jak długo jeszcze mam być z wami, jak długo mam was znosić? Przyprowadźcie mi go tutaj. Jezus rozkazał mu surowo i zły duch opuścił go. Od owej pory chłopiec odzyskał zdrowie. Wtedy uczniowie podeszli do Jezusa na osobności i zapytali: dlaczego my nie mogliśmy go wypędzić? On zaś im rzekł: z powodu małej wiary waszej, bo zaprawdę powiadam wam, jeśli będziecie mieć wiarę jak ziarnko gorczycy, powiecie tej górze: przesuń się stąd tam, przesunie się i nic nie będzie dla was niemożliwego. Oto słowo Pańskie. Dzisiejszy fragment Ewangelii, bracia i siostry, pokazuje nam bardzo istotną prawdę, że można być bardzo blisko Jezusa, tak jak uczniowie, że można słuchać Jego nauki, można z Nim przebywać, chodzić blisko Niego, a wiara może być w jakiś sposób doświadczana przez różnego rodzaju sytuacje w życiu, które mogą nas od Pana Boga odłączyć. I dzisiaj widzimy człowieka, który przychodzi do Jezusa i prosi Go z wiarą o to, aby jego syn został uzdrowiony, uwolniony od ataku złego ducha. I widzimy także apostołów, którzy, można powiedzieć, że w tej kwestii próbowali w jakiś sposób zaradzić. Możemy postawić pytanie, czy naprawdę uczniowie Jezusa mieli małą wiarę.
Jezus chce nam powiedzieć, że we wszystkich działaniach, które człowiek w jakiś sposób próbuje rozwiązać, ma być obecny właśnie Pan Bóg. Mamy mu zawierzyć z tą silną wiarą, tak jak to małe ziarnko gorczycy, które przynosi przeogromny, przepiękny plon. Ale także chce nam pokazać, że to nie mocą ludzką w jakiś sposób dokonuje się uzdrowienie, czy dokonuje się cud, ale przede wszystkim mocą Bożą. I możemy sobie postawić pytanie, bracia i siostry, jaka jest nasza wiara? Bo przecież przychodzimy na niedzielną Eucharystię, przychodzimy codziennie na Eucharystię, codziennie w jakiś sposób ta nasza modlitwa nieustannie jest wznoszona do Pana Boga. Czy mamy taką silną wiarę, która przynosi przeogromne łaski pochodzące, kochani, od Pana Boga? I dzisiaj i my stajemy z tą samą perspektywą pytania, tak jak uczniowie Chrystusa, dlaczego w naszym życiu jest wiele właśnie sytuacji, kiedy tak po ludzku nie dostrzegamy Bożej interwencji. Jezus mówi nam, z powodu małej wiary waszej, bo zaprawdę powiadam wam, jeśli będziecie mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiecie tej górze, przesuń się stąd tam i przesunie się. I nic nie będzie dla was niemożliwego. Więc z wiarą i ufnością zanośmy naszą modlitwę do Pana Boga, aby On właśnie przemieniał nasze serca, abyśmy na wzór serca Jezusowego zawsze umieli właśnie dostrzegać to, czego Bóg w naszym życiu oczekuje. Dzisiaj Chrystus przychodzi, aby może właśnie dotknąć tej sfery naszego życia, gdzie właśnie brakuje nam tego zawierzenia. I to, i ja mówiąc do siebie i do nas tutaj zgromadzonych, spróbujmy dzisiaj Chrystusowi oddać, żebyśmy byli pełni Bożej wiary. Amen.